Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. 726 114 114. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.
No to rozpocznijmy dzisiejszy temat dla reportera. Drodzy słuchacze, dzień dobry raz jeszcze. Witam, Bartosz Skopiński w Radiowym Studiu. Z wami dzisiaj do 11. A teraz w temacie dla reportera. Czekam na telefony osób, które mają jakiś temat dla nas, dla naszych reporterów. I właśnie w tym momencie odbieram pierwszy telefon. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry, serdecznie. Ja dzwonię z Zielonego Ryneczku, bo jesteśmy pracownikami.
Mhm.
Tam, no upały nam tak doskwierają, że matko i córko, jak to się mówi. A proszę im powiedzieć, może zainterweniujecie jakoś, żeby jakieś zraszacze dali albo coś, bo nie idzie wyrobić w takie upały.
Mhm.
Kiedyś było koło Skarbka taki zraszacz, był fajniutki tutaj, a teraz nic nigdzie, ani się ostudzić, ani ochlapać, ani nic.
Dobrze, zanotowałem sobie.
A pracować trzeba.
Zanotowałem sobie z tym zraszaczem, zapytamy co i jak, natomiast wiem, odpowiedź była niedawno taka, że więcej zraszaczy raczej w tym roku nie kupią, a one są już gdzieś tam porozstawiane, więc no dowiemy się, bo być może coś się pozmieniało, także zielony rynek, upały, no zraszacz by się przydał, również uważam, że zraszacz by się przydał, także bardzo dziękuję za ten telefon, no a przy okazji to jak możecie, to tam nie wychodźcie gdzieś na słońce, chociaż wiem, że wiele osób z was tam na Zielonym Rynku to na słońcu pełnym pracuje, bo nawet nie ma gdzie się schować.
Tak?
No, trzymajcie się jakoś, dacie radę na pewno, najwyżej troszkę krócej popracujcie, no bo w takie upały to naprawdę jakąś siesta by się w Polsce przydała. No, moglibyśmy wprowadzić już taką siestę, jak jest taki gorąc, że na przykład pracujemy, to oczywiście jest mój pomysł, że pracujemy na przykład, nie wiem, do godziny 11 czy tam 12, a później jest przerwa do 18. No. A tylko znając życie, to my byśmy po 18 już do pracy nie wrócili, szczególnie na przykład w piątek. No komu w piątek by się chciało do pracy po 18 wracać? Dobrze, 726 114 114. Mamy pierwszy temat zanotowany, to czekam na kolejne tematy. To był temat z Zielonego Rynku w Głogowie. Może jakiś telefon z Polkowic, może jakiś telefon z Lubina, być może ktoś jeszcze ma jakiś inny problem w innej miejscowości. Nieważne w jakiej jesteście miejscowości, wszędzie tam, gdzie słychać Radio Elka Zagłębia Miedziowego, tam postaramy się wam pomóc. Wy dzwonicie pod numer 726 114 114, mówicie, co tam się wydarzyło, co macie za temacik. My go sobie notujemy, przekazujemy naszym reporterom i się dowiadujemy, co i jak w danej sprawie. No wczoraj było bardzo, ale to bardzo dużo tematów. Przedwczoraj również dość sporo tematów. Ile tematów będzie dziś, no to zależy tylko i wyłącznie od was i od tego, drodzy słuchacze, z czym do nas za moment zadzwonicie. 726 114 114. Póki telefonu nie ma, to ja szybciutko przypomnę może, że na miedziowe.pl również tematy dla reportera się pojawiają. Na miedziowe.tv pojawia się zawsze poprzedni temat dla reportera, ten z dnia poprzedniego, czyli możecie sobie zawsze przypomnieć, co tam były za tematy poruszane. Tu też zapraszam na miedziowe.pl, bo sporo naprawdę się wydarzyło ostatnimi czasy. Między innymi środowiskowe uwarunkowania budowy obwodnicy Głogowa. O tym możecie przeczytać. A teraz odbieramy telefon. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry, ja dzwonię z Lubina.
Tak.
Dzwoniłam chyba w zeszłym tygodniu, może troszkę parę dni. Dziś o godzinie 5:40 jaśnie państwo przyszło kosić trawę, której nie ma. Na ulicy Kilińskiego, Róg Kilińskiego i Niepodległości.
Mhm. Przyszli kosić trawę.
5:40 rano.
I nie skosili.
Halo?
No, jestem, słucham.
No bo został popędzony. No jak, panie, no co tu kosić, jak nic nie ma? Ci, co tam urzędują i dają te zlecenia, to jakieś głupki niedouczone są?
Dobra.
No, dziękuję bardzo, do widzenia.
Zapytamy, o co chodzi w takim razie. Lubin. Przyszli kosić trawę, której nie ma. No nie ma, bo jest upał. To mogli przyjść i podlać. To też by byłoby miło z ich strony. Drodzy słuchacze, 25 minut do waszej dyspozycji jeszcze, bo do 9:45 na telefony czekam. Mamy telefon z Głogowa, mamy telefon z Lubina. Skąd będzie kolejny telefon? To wszystko, mówię, zależy od tego, kto się do nas jako pierwszy dodzwoni. A linia otwarta. 726 114 114. No i zacząłem o tym temacie, o środowiskowych uwarunkowaniach budowy obwodnicy Głogowa, że do połowy sierpnia jest czas, aby zapoznać się z dokumentacją dotyczącą środowiskowych uwarunkowań budowy obwodnicy Głogowa. Mieszkańcy mogą też zgłaszać swoje uwagi i wnioski, do czego zachęca Regionalna Dyrekcja Ochrony Środowiska we Wrocławiu. No i to jest taki kolejny etap przygotowań do realizacji obwodnicy Głogowa w ciągu drogi krajowej nr 12 według wariantu PN4. Tutaj Regionalny Dyrektor Ochrony Środowiska we Wrocławiu wydał obwieszczenie, że przystępuje do procedury udziału społeczeństwa w ramach prowadzonego postępowania administracyjnego. A teraz odbieramy telefon. Dzień dobry.
Witam, dzień dobry. Halo?
Słucham, słucham.
Witam serdecznie. Proszę pana, ja dzwonię do państwa z takim zapytaniem, ponieważ jak się jedzie z Osieka do Pieszkowa, są takie tam okropne dziury, wręcz wyrwy. Gdyby pan mógł coś tam, no nie wiem, tą sprawę gdzieś nagłośnić, bo nie wiem, czy pan Kielan jeździ tą drogą, czy nie jeździ, bo to jest tragedia. To jest po prostu nie tylko, że wyrwy na poboczach, nawet jak jedzie drugi samochód na zakręcie, no to jak ktoś wie, no to hamuje, a jedzie taki, wie pan, furiat, który ma w nosie i nawet człowiek nie może uciec na pobocze, no bo wpada w tą wyrwę.
Dobrze.
Bardzo proszę, bo to jest tragedia.
Dobra, zanotowane jest. Będziemy przekazywać Iwonie Mierzwiak, która w Lubinie tam ogarnia tematy, więc będziemy na pewno monitorować tą sprawę.
Dobrze. Dobrze, bardzo proszę, pozdrawiam Państwa serdecznie. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy bardzo. Wzajemnie wszystkiego dobrego, spokojności i wytrwałości w dzisiejszym dniu, bo dzisiaj gorąco bardzo. Droga Osiek Pieszków, mamy zanotowane dziury, a w sumie to wyrwy. No właśnie, czy będą zrobione? O to będziemy na pewno pytać, a w sumie będzie pytać o to Iwona Mierzwiak, która także zajmuje się tematami właśnie z okolic Lubina i Polkowic. No a wy, drodzy słuchacze, dalej dzwonicie. Ja czekam cały czas, spokojnie. Nikt tutaj nikogo nie gryzie. Tutaj po prostu przyjmujemy tematy i lecimy dalej z koksem. I po prostu temat za tematem. Notujemy, przekazujemy dalej, a nasi reporterzy starają się jak najszybciej odpowiedzieć na wasze pytania. No czasami fakt, że długo, długo to trwa, no ale no niestety na niektóre rzeczy przychodzi czekać 2 tygodnie albo czasami miesiąc, bo to tak trwa niestety ta biurokracja. No a wracając do tematu obwodnicy Głogowa, jeżeli ktoś chce cały ten temat przeczytać, który jest dość szeroko komentowany, to polecam zajrzeć właśnie na portal Zagłębia Miedziowego, miedziowe.pl. Tu jest też ważna informacja, że przebudują około 60 km drogi. To najnowszy artykuł, który pojawił się na naszym portalu. Ma być szybciej, wygodniej i bezpieczniej. A mowa tutaj o drodze w lepszym standardzie na trasie Wrocław-Lubin, który skomunikuje całe Zagłębie Miedziowe. Minister Infrastruktury zatwierdził program prac przygotowawczych do przebudowy dróg krajowych numer 94 i 36 właśnie na odcinku Wrocław-Lubin. Inwestycja jest przewidziana do realizacji w ramach rządowego programu budowy dróg krajowych do 2030 roku. Także kiedy dokładnie ta droga zostanie wybudowana, nie wiemy, ale wiemy, że będzie robiona. Miedziowe.pl, portal Zagłębia Miedziowego, polecam, zapraszam, a teraz polecam i zapraszam dzwonić, bo trwa temat dla reportera, czyli nasza cykliczna audycja, która od poniedziałku do piątku pojawia się od 9:15 do 9:45 i właśnie przez te pół godziny czekamy na wasze telefony. Dzień dobry.
Wie pan co, tu w Lubinie to urosła taki problem, bo na ulicy Piłsudskiego i Edukacji Narodowej, to jest to przejście spod Merkusa na McDonald's, jest taka w środku ścieżka, to jest jezdnia dwupasmowa, ale taka wąska ścieżka, że przejście między tymi dwoma pasami, że ludzie jak tam stają, to jest tragedia, że tam jeszcze wypadku porządnego nie było, to ja się dziwię.
Mhm. To może dobrze, że nie było.
Kobieta z wózkiem to musi w poprzek stawać na tym chodniczku, który jest między pasami, żeby nic się nie stało.
Mhm, wąskie przejście między pasami.
A można przecież wydłużyć to przejście, szersze zrobić i problem rozwiązany. Nie wiem, ani policja nie widzi, ani nasze służby nie widzą.
Dobrze, ale to jest taka, to jest jakieś, nie no, przecież to jest droga, która już była dawno temu wybudowana.
Wybudowana, ale między jednym pasem, jezdnią jest w dwóch kierunkach i jest pośrodku pas zielony, to ten pas i przejście na tych pasach jest takie wąskie, nie wiem, chyba z metr.
Mhm. Tak. Czyli, ale tam nic nie było, ale tam nic nie było robione.
I wiadomo, że kładka jest wyłączona. Proszę?
Tam nic nie było w tym robione, w sensie, no jak droga powstała, zrobili ten pas zieleni i to tak jest od wielu, wielu lat, prawda?
Tak, i że nikt nie widzi problemu, że ten pas jest za wąski.
No ale to...
Kładka jest wyłączona ta na drodze tej edukacji i masa ludzi teraz przechodzi, no i że nikt problemu nie widzi.
Mhm. No to całe szczęście, że pan zobaczył, to będziemy teraz w takim razie monitorować i się zastanawiać.
Ale wie pan, się dziwię, bo tu jeździ policja, inne służby drogowe i że tego nie nagłaśniają.
No, nie nagłaśniają, bo może to nie jest do nagłośnienia może.
Ale dopiero jak będzie ostry wypadek, to wtedy dopiero trzeba ruszyć.
No miejmy nadzieję, że tego ostrego wypadku, o którym pan wspomniał, nigdy tam nie będzie i że służby coś tam ogarną do tego czasu. Zastanówmy się natomiast, czy da się coś tam zrobić i zapytamy. Jeżeli da się, no to mam nadzieję, że otrzymamy jakąś odpowiedź. Lubin, problem na ulicy Piłsudskiego Edukacji Narodowej, wąskie przejście między pasami. Zanotowane. Bardzo dziękuję. Mogłoby być szersze, no przejścia niektóre zawsze mogły być szersze, a szczególnie te miejsca, które są wyznaczone na pasie zieleni, kiedy właśnie człowiek musi poczekać chwilę. 9:30 na zegarku, to był kolejny telefon z Lubina. To może ktoś jeszcze zadzwoni, a może teraz z Polkowic ktoś. No proszę, proszę, 726 114 114. Póki nikt nie dzwoni, robimy krótką przerwę reklamową, ale zaraz po niej wracam do was z tematem dla reportera. No i wracamy do tematu dla reportera i mieliśmy kolejny telefon. Drodzy słuchacze, dajcie chwilę, niech ten telefon trochę pobrzmi wam, a nie, że tak od razu się rozłączacie. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry. A jak już nie ma innych problemów, to może chociaż temperaturę byście troszkę zmniejszyli na dworze i byłoby już całkiem sympatycznie.
Cóż tam się stało? Ha! Chcielibyśmy mieć taką wielką klimatyzację, która by ogarnęła cały region, ale to tak nie idzie.
<laughs> Jakby się dało, to bardzo proszę. Dziękuję bardzo.
Podobno ma dzisiaj padać, to na chwilę będzie tam trochę chłodniej. Bardzo dziękuję za ten telefon, pozdrawiam. No na pogodę jest co marudzić dzisiaj, jest co narzekać, no ale na pogodę, drodzy słuchacze, to my wpływu niestety nie mamy. Ja przypominam, że dziś do 36 stopni Celsjusza, ale około godziny 16 mają się pojawić chmury burzowe i może z nich pojawić się grzmoty, błyskawice, no ale przede wszystkim mogą pojawić się też solidne opady deszczu, na które chyba najbardziej roślinność w naszym regionie czeka. No i też rolnicy, nie ukrywajmy tego, że rolnicy w regionie również czekają na opady deszczu. Jutro troszkę chłodniej, bo do 30, a w sobotę 26-24 będziemy odpoczywać, bo dużo deszczu i dużo chmur nad głowami i burz też przy okazji. Także pamiętajcie, bo przy okazji burzy to zawsze się jakiś taki porywisty wiatr pojawia.
to żeby tam zabezpieczyć wszystkie rzeczy, które gdzieś tam macie na przykład na balkonie, tudzież obok altanki na działce. Na naszym zegarku 9:34, no i co? I przydałyby się kolejne telefony 726 114 114. Tak ubogo mógłbym powiedzieć dzisiaj, no ale tematy owszem jeszcze ważne na dodatek, bo w Lubinie problem na ulicy Piłsudskiego, alejach Komisji Edukacji Narodowej, no tam wąskie przejście. Już Iwona mi tutaj dała znać, że na pewno zapyta, czy da radę coś tam zrobić w tym kierunku, więc cieszymy się, że zwracacie uwagę na takie właśnie też problemy. No i to jest dość istotne, bo tak jak nasz słuchacz stwierdził przed chwilą, nikt się tym nie zainteresował, ale on się tym zainteresował i właśnie jak się zainteresujecie jakimś tematem, to możecie nam dać znać. 726 114 114 to jest numer do nas, bardzo prosty zresztą numer. Pod ten numer dzwonicie codziennie od poniedziałku do piątku, od 9:15 do 9:45. No i my te telefony odbieramy, rozmawiamy, czekamy, słuchamy, zapisujemy, przekazujemy dalej. 9:35, zatem ostatnie 10 minut dzisiejszego tematu dla reportera. Telefonów brak, to trochę muzyki, a jak telefon się pojawi, to oczywiście odbieram i rozmawiamy.
Dzień dobry panu.
Słucham.
Przed chwilą tam jakaś pani dzwoniła, chodzi o to przejście, nie? Na tak edukacji w Lubinie, chodzi o Lubin.
To pan dzwonił.
Nie.
Nie pan, tylko inny.
Jakaś pani, tam pani dzwoniła, tam nie wiem, kto tam to dzwonił. I ja tu mam przed sobą wiadomości lubińskie 25 marca 2021.
Mhm.
I tam podali 6 propozycji, którą Lubin wybrał. My te kładki wybrali, a tej kładki dalej nie ma.
A, no, że kładki nie ma. No, nie ma kładki.
No, bo ta pani chciała o przejście tam, poszerzyć przejście, nie? Dla pieszych.
Mhm.
A dlaczego tej kładki nie ma? Ja to mam, czytam ten artykuł, to wszystko tego, to miał być 21, 22 rok. A 22 rok się już będzie kończył wnet, nie?
No, niestety, no, powolutku się nam będzie kończył. 163 dni i koniec roku, no.
I kładki ludzie wybrali, myśmy wybrali jako mieszkańcy, nie? A tam nic nie rusza. Dalej to wszystko stoi w miejscu.
Ja tutaj panu dopowiem, bo my taki artykuł już mieliśmy poruszony, między innymi, że chodzi też o to, by przynajmniej to było z 22 listopada ubiegłego roku, Iwona właśnie pisała, że temat zniszczonej kładki na osiedlu Przylesie, no to wciąż wraca po prostu jak bumerang.
No, to mam 21, 22 roku, no.
Tak, no i
Mam przy sobą te zdjęcia mam.
mieliśmy informację, że z oficjalnych pism wynikało, że Generalna Dyrekcja Dróg i Autostrad nie ma możliwości sfinansowania rozbiórki kładki, nie chce jej też przejąć marszałek województwa, no i właśnie tak z naszych informacji wynikało, że sukcesywnie myśli o tym miasto.
To o tym to ja wiem, panie kolego, o tym to ja słyszałem. Na linii to ile to będzie trwało wreszcie?
No ale dopóki nie wiadomo, kto przejmie tą kładkę i kto będzie miał to zrobić, no to na chwilę obecną raczej kładki nie będzie.
No to o to chodzi, no.
Znaczy jest, tylko w takim stanie, w jakim jest, prawda?
Patrz, a takie to mam raz, dwa, trzy, sześć zdjęć tych kładek. Mój 25 marca, 21 rok.
Mhm.
I właśnie czytałem o tym artykule i dalej nie ma nic, kurde, nic, cichutko jak no.
No to dlatego mówię, że tutaj też polecam na miedziowe.pl sobie znaleźć artykuł, jak sobie ktoś kliknie lupkę, to można wpisać sobie na przykład kładka Lubin i tam wyskoczy wam temat, który był już poruszany na naszej antenie. No bardzo dziękuję za ten telefon. No, na chwilę obecną, tak jak mówię, no ta sytuacja jest taka, że ta kładka nie wiadomo, czy ja chyba będzie, czy to miasta, bo Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad to pieniędzy na to nie ma, a rozebrać też nie ma na to, bo to też trzeba wydać pieniądze. Dziękuję za ten telefon i czekam jeszcze przez 3, 2,5 minuty na ostatnie telefony. Może ktoś jeszcze. No dzisiaj dużo telefonów z Lubina, co bardzo mnie cieszy, a dzisiaj tak Głogów się uspokoił troszkę. Polkowice to w ogóle już spokojne od wczoraj. No miejmy nadzieję, że już się w Polkowicach kurzyć na działkach nie będzie. Ale jeszcze ktoś jakby chciał temat nam zgłosić, to proszę bardzo. 726 114 114, pod ten numer dzwonicie i informujecie nas jeszcze przez najbliższe 2 minuty, no bo już mi nawet się nie opłaca utworu grać, bo wszystkie takie jakieś długie tutaj, więc no poczekam sobie chwilę. I przypominam, że na miedziowe.pl, na portalu Zagłębia Miedziowego znajdziecie najświeższe informacje z naszego portalu, a przy okazji też można sobie na miedziowe.tv powtórzyć wczorajszy na przykład temat dla reportera, który obfitował w telefony. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry panu, dzwonię z Lubina.
Tak, o, Lubin dzisiaj ewidentnie rządzi.
No Lubin właśnie go tak tego. Wie pan co, ja chciałbym taką jedną kwestię poruszyć tutaj. Nie wiem, czy pan się orientuje tutaj te przejście dla pieszych koło starego cmentarza. To jest taka sytuacja, że wie pan, jak się jedzie na przykład od strony tego mostu, tam jest tak te przejście, proszę pana, niebezpieczne, że tam jak dzieci zaczyna się rok szkolny, to automatycznie centralnie wychodzą tak, że wie pan, tam jest ograniczenie do 40 km. Ale wie pan, przy tej prędkości, jeśli ktoś wyjdzie, to jest naprawdę bardzo niebezpieczne te przejście. A co najważniejsze, 10 metrów dalej jest następne przejście. Także uważam, jako kierowca, że te przejście, które jest tutaj zrobione, powinno być zlikwidowane dla bezpieczeństwa tego pieszego.
A mówi pan o tym cmentarzu, który jest tam przy ulicy Mickiewicza, tak?
Zwłaszcza kiedy w starym cmentarzu. Tak, tutaj.
Dobrze, dobrze. To sobie to wiemy już.
Te przejście, wie pan, a tym bardziej, że zaraz koło tego przejścia niecałe 10 metrów jest następne przejście. Także tutaj te przejście to jest bezsensowne, choć jest niby przejście do szkoły, nie? Ale 10 metrów dalej jest. I jest bezpiecznie i z jednej strony, kiedy się wyjeżdża z łuku, widzi się kto, jak ktoś przechodzi i z drugiej strony Jadąc koło tego muru, gdzie automatycznie ktoś wyskakuje, już tego przejścia by nie było, byłoby bezpieczniej. A tyle się mówi na temat właśnie bezpieczeństwa dla pieszych. Bo wie pan, jak to dzisiaj jest.
Dobrze.
Mówi się o tym, że jest bezpieczeństwo puścić tego pieszego, ale nikt nie mówi o tym, że ten pieszy tak samo musi uważać, że nie zakładać kapturka, nie wchodzić z telefonem komórkowym.
Mhm. Tak, no nie, no tutaj. No to przede wszystkim za telefony są mandaty, ja tu przypominam.
A widzi pan, a w telewizji reklamują, mówią, że kto nie ustąpi pierwszeństwa, to jest mandat 1500 zł.
Tak, reklamują, ale z drugiej strony mówią też, że nie wolno na przejście dla pieszych wchodzić z telefonem, bo za to grozi mandat w wysokości 500 zł.
A nie mówią, ile kosztuje. Właśnie.
I ja przypominam, drodzy słuchacze, że takie akcje też policja robi i jeżeli widzi takiego delikwenta, który z telefonem przez przejście przechodzi, to go cap i 5 stówek.
Super sprawa. Właśnie.
Także
Trochę trzeba ich też nauczyć, bo wie pan, to co wyprawiają, zwłaszcza młodzi, to jest tragedia.
zachować ostrożność z jednej i z drugiej strony trzeba.
Niczego. Nie boją się niczego. Pozdrawiam.
Pozdrawiam również, do usłyszenia. Mamy te tematy zanotowane, drodzy słuchacze. Przypominam, że temat dla reportera kolejny jutro o 9:15.
Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera. Czekamy na telefony w sprawach, którymi waszym zdaniem powinni zająć się dziennikarze Radia Elka. Rozejrzyj się dookoła i powiedz nam, co jest nie tak na twoim podwórku, na twojej ulicy, w twoim mieście. Widzisz problem? Zadzwoń. 726 114 114. Codziennie od poniedziałku do piątku o 9:15. Temat dla reportera.